Mixtape już teraz na stronie endless.org lub u twojego lokalnego dystrybutora pierdochrószczarek.
To, ale to już, tak?
Wbijam na plac zabaw, zabawić się mym chomikiem. Ta, ta, moim małym skurczybykiem. Dzieci wokół patrzą, czemu szybko się rozbieram. To nie tak, że znowu wypadł mi odbyt dzień cwela. Jak nie pały zapiąć, czeka mnie ciasna cela. Bachor z downem daje dupy za bochenę chleba. Przyszedł z całym zespołem i wpierdol jak trzeba. Gwałt, gwałt i nie czuję już tableta.
Mówią mi, że wpierdalam koty i czekają mnie kłopoty. Robią zoofila ze mnie, ale ja nie chcę. Wolę koczować pod przedszkolem, by minąć się z tym kłopotem. Podglądać lornet kątanią, no i mi stanął. Uciekam przed pałami, bo czyjaś matka na mnie dzwoni. Brakuje tchu, ale słyszę jego kroki, ktoś mnie goni. Od dziś ugaduję się z dziećmi przez internet. Tylko nauczę Natalkę korzystać z kamerek.
Ja jestem Alex, a wy oglądacie transmisję na żywo realizowaną przez Fundację ECPU Polska Łowcy Pedofilii.
To jest ECPU i nie mowa o komputerach. Twoja laska przy mnie przybiera pozycję cwela. Dobrze, że ma mniej niż 10, bo fajna i taka mała. Już niedługo czyjaś pała będzie kurwa zasysana.
Włożyłem chuja w toster, nie wiem jak. Skórka już zeszła, mistrzu, chyba tak. Jak znudzi się ta wódka, biorę kwas. Dziś lodzik to pobudka, kurwa mać.
Ładuję furę w rurę i to aż po same kule. Do tego wymiotuję zazdroszczą mi tego chuje. Pucha silnik rozrusza, gdy wyleci mi z kostucha. Nikt się kurwa nie rusza, gdy widzi Prometeusza.